Dzień dobry, dzisiaj opowiem o komponowaniu ubioru z apaszką w kwiaty. Mogę śmiało powiedzieć, że moja apaszka jest unikatowa, ponieważ materiał ten należał niegdyś do mojej prababci, miała z niego uszytą sukienkę, a ja postanowiłam wykorzystać go w formie apaszki. Urzekły mnie jej piękne kwiatowe motywy, motywy bordowych róż z zielonymi liśćmi oraz beżowymi akcentami. I wszystkie te kolory postanowiłam powtórzyć echem w moim zestawieniu. Zaczęłam od dopasowania beżowej klasycznej marynarki oraz bordowych spodni i w ten sposób zaczął wyłaniać się zestaw, który można by określić mianem spezzato, czyli takim, w którym mamy jaśniejszą klasyczną marynarkę oraz ciemniejsze spodnie, bądź na odwrót. Do tego jeszcze dobrałam jako bazę białą koszulę i wszystkie kolory powtórzyłam jeszcze na broszce, którą przypięłam do marynarki, a na której także widnieją motywy róż świetnie nawiązujące do apaszki. Do tego dopasowałam beret bordowy, którego kolor odpowiada oczywiście kolorowi spodni, a do spodni dobrałam buty i rajstopy w bardzo zbliżonym odcieniu i w ten sposób uzyskałam optycznie wydłużoną linię nóg. Tak więc wygląda moja interpretacja apaszki w kwiaty. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.